Relikwie świętego Jana Bosko odwiedziły wczoraj po południu świątynię Ojców Salezjanów przy ulicy Warzywnej. To wielkie i wyjątkowo rzadkie wydarzenie przyciągnęło do kościoła setki wiernych.
Tutaj tańczymy w rzędach. Proszę się ustawić.
Przypomnijmy, że relikwiarz z Włoch wyjeżdża niezmiernie rzadko. O peregrynacji, czyli przewożeniu relikwii świętego, mówi proboszcz ksiądz Zbigniew Kasperski.
Święty Jan Bosko w specjalnym relikwiarzu, dużym, potężnym, zabezpieczonym, tylko pod takimi warunkami zgodzono się na wywiezienie relikwiarza z Włoch, przyjeżdża właśnie do nas.
Relikwiarz spoczywa w Rzymie na co dzień. To chyba niecodzienna okazja, że podróżuje po Europie.
Tak, okazją jest to, że w roku 2015 przypada 200. rocznica urodzin świętego Jana Bosko i ponieważ Włosi do tego zaczęli się przygotowywać już od roku praktycznie 2000, to w 2006 postanowiono wyremontować bazylikę, w której spoczywają relikwie i między innymi relikwiarz. I wtedy reszta świata salezjańskiego wystąpiła z taką prośbą, nawet dość natarczywą, żeby podzielić relikwie, stworzyć drugi i żeby ksiądz Bosko mógł jeszcze przed swoim jubileuszem odwiedzić te kontynenty, te kraje, gdzie jego duchowi synowie pracują. I w ten sposób ksiądz Bosko do 2015 roku ma rozpisaną trasę przez wszystkie kontynenty. My dzielimy się jeszcze z Białorusinami, dzielimy się z Ukrainą, musimy też księdza Bosko wysłać aż za Ural, ponieważ tam też są Salezjanie, Petersburg również, więc my tutaj z tą stroną wschodnią dzielimy się tymi relikwiami w tym czasie dla nas przeznaczonym. Stąd tylko w archidiecezji poznańskiej, w tych dwóch miejscach, jakimi jest Poznań i Ostrów Wielkopolski, zatrzyma się ksiądz Bosko. Chociaż już było takie wydarzenie, jest specjalna kaplica, która jedzie, że jedna z miejscowości, dowiedziawszy się, że przez nią będzie jechał ksiądz Bosko, zablokowali drogę z relikwiarza, kaplica się musiała rzeczywiście zatrzymać i ponad 1000 osób poprosiło o otwarcie kaplicy. Otwarto powiedzmy ten samochód, chwilę się pomodlili, uczcili relikwie, każdy mógł podejść, dotknąć, Włosi się na to zgodzili i puścili dalej księdza Bosko w drogę.
Czyli to wielkie przeżycie dla wiernych, również tutejszej parafii. Styczność ze świętym, to niecodzienna okazja również na obcowanie z Panem Bogiem.
Tak, zgadza się. To jest święty, którego świętość potwierdziło niebo cudami. Wiele osób uzdrowionych, czy wiele innych cudów dokonanych przez modlitwę do świętego Jana Bosko przybywa do nas i oczywiście jest to bezpośrednio działanie Pana Boga, ale Pan Bóg posługuje się różnymi narzędziami, szczególnie tymi, które są święte.
Relikwia to jest cała postać świętego Jana Bosko, czy to są tylko części jego ciała?
Tak, jest to część jego ciała. Z relikwiami księdza Bosko było tak, że po 41 latach od momentu, kiedy ksiądz Bosko zmarł, był już ogłoszony Zakończony proces beatyfikacyjny i na proces beatyfikacyjny trzeba było przenieść ciało do kaplicy. Kiedy otwarto trumnę, okazało się, że ciało jest idealne, nienaruszone, w związku z tym postanowiono, że będzie ono wystawione w szklanej takiej trumnie. Jedyną rzeczą, którą zauważyli lekarze, naukowcy, to to, że nieco pociemniała skóra księdza Bosko. I powiedzieli, że to żaden problem, że naukowcy i lekarze przygotują specjalną miksturę i przywrócą poprzedni kolor twarzy czy cery księdza Bosko. Wykonano odpowiedni preparat, nałożono na ciało księdza Bosko i kiedy skończyli nakładać, w jednej chwili relikwie uległy zniszczeniu. Wszyscy wpadli w ogromną panikę, to było na kilka dni przed beatyfikacją, kiedy była przygotowana już ta szklana trumna i wtedy zaczęto zastanawiać się, co zrobić i żeby nie było ogromnej jak gdyby wpadki, wykonano replikę, czyli no taką figurę księdza Bosko 1 do 1, ponieważ rysy twarzy zaraz 3 godziny po śmierci zostały zdjęte przez lekarzy i to, co zostało z tych relikwii, tam włożono. I teraz w 2006, kiedy otwarto relikwiarz, wzięto prawą kość przedramienia, prawe ramię, prawa dłoń i ta peregrynuje w tym relikwiarzu.
Niestety relikwie świętego Jana Bosko opuściły parafię w piątek przed południem. Okazji zobaczenia relikwii w Polsce może przez następnych lat nie być. Aby je zobaczyć, trzeba wybrać się do włoskiego Turynu.